Czy można dosłownie w 10 minut przekazać ideę mapowania strumienia wartości? 10 minut. Do biegu. Gotowi? Go!
Ok, w takim razie zacznijmy w tym ekstra tempie naszą podróż po mapowaniu strumienia wartości. No, musimy poruszyć parę zagadnień. Znaczy najpierw musimy sobie powiedzieć, co to jest marnotrawstwo, co to jest to mapowanie strumienia wartości, po co to robimy, jakie są typy strumieni wartości, map strumieni wartości, kto to jest menadżer strumienia wartości, trochę o rodzinach produktów, o symbolice takich map i o krokach mapowania. No może zacznijmy więc od tego, co to jest pojęcie, rozwińmy to pojęcie marnotrawstwa. Co to takiego jest to marnotrawstwo? Marnotrawstwo to, tak mówiąc w wielkim skrócie, to są wszystkie działania, które nie dodają wartości. To są takie zadania, za które ty jako klient nie chciałbyś zapłacić, a niestety muszą się wykonywać, na przykład wynikają ze złej organizacji pracy, ze złej organizacji procesów i tak dalej, i tak dalej. Taiichi Ohno, ojciec Lean Manufacturing, tak naprawdę systemu produkcyjnego Toyoty, wyróżnił 7, potem dodał jeszcze jedno typów marnotrawstwa, na przykład nadprodukcja, na przykład nadmierny poziom zapasów, niepotrzebny transport, produkowanie braków i ich naprawa, nadmierne przetwarzanie i tak dalej. Są to w każdym razie działania, za które ty nie chciałbyś zapłacić. Co to jest to mapowanie? To mapowanie strumienia wartości to jest przedstawienie procesu od drzwi do drzwi, czyli zamawia klient, my musimy, żeby zrealizować jego życzenie, załóżmy, że skupimy się na organizacjach produkcyjnych, ale mapa strumienia wartości może dotyczyć dowolnej organizacji, czy jest to organizacja produkcyjna, czy jest to organizacja handlowa, czy jest to na przykład ktoś z łańcucha dostaw, czy firma logistyczna, czy professional service, nie ma to znaczenia. Za każdym razem szukamy czynności, które nie dodają wartości i je przedstawiamy na mapie od drzwi. Od tego, co zamawia klient, co my musimy kupić, żeby zrealizować jego potrzeby poprzez produkcję tego i wysyłkę do klienta, czyli od drzwi do drzwi taki proces. Jakie mamy typy map strumienia wartości? Pierwszy typ to mapa stanu obecnego i właśnie na tej mapie skupimy się w trakcie tego krótkiego poradnika. Druga mapa to jest mapa stanu przyszłego. Tych map stanu przyszłego może być ileś, czyli to są mapy w krótkim ujęciu czasowym kolejnych transformacji. I jeszcze jest jeden typ mapy, mapa stanu idealnego, która mówi, że to jest nasz nieosiągalny cel. Być może nieosiągalny. Ja w Państwa wierzę. Następnie potrzebujemy kogoś, kto będzie myślał globalnie, kto będzie myślał w kategorii całego strumienia wartości, ponieważ jak oddelegujemy to zadanie do poszczególnych wydziałów czy kierowników wydziałów, Obojętnie, w zależności od organizacji, ale skierujemy te zadania do komórek, być może stracimy spójność. Musimy mieć kogoś, kto patrzy w cross. Musi widzieć procesy wszystkie, od drzwi do drzwi, musi koordynować, musi walczyć z całym strumieniem wartości, a nie jego wycinkami tylko i wyłącznie. I taka osoba namaszczona przez zarząd to właśnie jest menadżer strumienia wartości. Czego dotyczy mapowanie? Mapowanie zawsze dotyczy rodziny produktów. Ona zawsze jest w odniesieniu do jakiejś rodziny produktów, czyli musimy znaleźć jakieś nasze produkty, które są, powiedzieć, jakie procesy, ja tutaj mam taką przykładową mapę, matrycę rodziny produktów, jakie procesy przechodzi jaki wyrób i połapać części wspólne. No ja tutaj te części wspólne pokolorowałem. I dopiero w odniesieniu do takiej rodziny mapujemy naszą mapę. Dlaczego w odniesieniu do rodziny? No bo produktów może być bardzo dużo i może być to zadanie niewykonalne, a różnic wielkich nie ma. Co takiego fajnego jest w tym mapowaniu strumienia wartości? Popatrzmy. Pewne rzeczy są ciekawe, bo na jednej mapie widzimy, jak to wygląda ze strony sprzedaży. Tutaj mamy przecież klienta. Jak to wygląda od strony zakupów i jak to wygląda od strony produkcji. Czyli mamy takie view poprzez całą organizację, jak zrealizować wyroby z danej rodziny produktów. Popatrzmy też na coś innego. Jest to unikalny zapis, gdzie mamy zilustrowany przepływ danych, mamy zilustrowany przepływ materiałów i mamy oś czasu, o czym powiem na końcu, czyli będziemy mówili, ile te procesy zajmują nam czasu. Dobrze, proszę Państwa, no trzeba też sobie powiedzieć trochę, bo te mapy, jak to każda mapa, ma jakieś symbole, będziemy stosowali. No więc my kilka z tych symboli będziemy stosowali. Będziemy stosowali taką ikonę klienta. Ta sama ikona będzie dotyczyła dostawcy. Będziemy stosowali ikonę procesu. Tutaj jest ikona operatora, która jest w takim miejscu umieszczona. Ikonę danych, których będziemy mówili, jakie parametry czasowe albo jakościowe są związane z danym procesem. Ikony zapasu, żeby pokazać, jakie zapasy kłębią się między procesami. Ikony środków transportu, które pokazują, w jaki sposób przemieszcza się na przykład materiał między dostawcą czy a nami, czy między nami a klientem. Będą również strzałeczki pchania, strzałeczki przepływu materiałów oraz jeszcze będziemy wykorzystywali takie strzałeczki przepływu informacji. I to tyle. No i proszę Państwa, tak, zacznijmy może. Tu jest przykładowa mapa takiego strumienia wartości. Krok pierwszy, musimy zidentyfikować potrzeby klienta. Tu jest nasz klient. Klient jest zawsze w prawym górnym rogu. Mówimy, że to jest klient, który ma konkretne potrzeby. Ten klient zamawia konkretny, konkretny produkt. Ten produkt to jest opisany tutaj. Mogą być różne parametry, że jest ileś sztuk na przykład dziennie odbieranych i tak dalej, i tak dalej. Tu możemy po prostu sobie wpisać pewne parametry w jakich klient oczekuje, na przykład jaka jest wielkość dostawy, jak pakowane i tak dalej. To są jego oczekiwania. Nie ma to większego sensu poza, znaczy, przepraszam, nie ma to większej wartości poza wartością informacyjną, ale tu jest klient. Krok drugi. W kroku drugim zajmujemy się tą częścią, o właśnie tą, czyli mówimy, żeby zrobić to, co ten klient tutaj zamówił, to muszę zrobić jakiś tu jest proces cięcia, czyli narysuję te procesy od lewej do prawej, bo tu jest góra strumienia wartości, a tu jest dół, jak w rzece. Muszę zrobić jakieś cięcie, muszę zrobić jakieś gięcie, jakieś gięcie dwa, jakieś prostowanie i tak dalej, i tak dalej. Wyszczególniam procesy. Tu proszę zobaczyć, znalazł się podwykonawca, do którego muszę wysłać coś transportem i to wróci dopiero, aż do jakiegoś montażu, do wysyłki i to jest pierwsza sprawa, czyli mówimy, jakie są procesy. Druga sprawa, tu na dole są ikony danych, gdzie mamy jakieś parametry. Tu jak chodzi o te ikony danych, to może na powiększeniu pokażę. Tu jest na przykład parametr TC cycle time, czyli czas cyklu, czyli czas, co jaki dany proces opuszcza wyrób, półprodukt i tak dalej. Czas przezbrojenia, dostępność danego zasobu dla nas, w jakiej jakości pracujemy, bo być może nie wytwarzamy w tym procesie w jakości stuprocentowej, jakie wielkości partii tutaj najczęściej występują, jaki jest dostępny czas pracy, liczba zmian, liczba operatorów, czas kolejki, czas oczekiwania i takie parametry kalkulacyjne, których tutaj raczej nie będziemy poruszać. No i jeszcze są ikony zapasu, te takie trójkąciki z literką I, gdzie będziemy chcieli powiedzieć, ile zapasów się kłębią. Ja akurat tutaj na potrzeby tego przykładu nie mam tego rozpisanego, ale no, takie informacje są nam potrzebne, ponieważ ten zapas to jest konkretny zapas naszych, to jest konkretne marnotrawstwo, które kłębi się w procesach. Dobra, krok trzeci. W kroku trzecim ilustrujemy tą rzecz, czyli mówimy, w jaki sposób wyjeżdżają od nas wyroby gotowe do klienta i w jaki sposób dostawcy przywożą nam materiały. I dostawcy przywożą tutaj na przykład jakieś jest napisane, że mamy zapas 96 prętów, które są dostarczane raz w tygodniu samochodem od dostawcy i takie informacje są potrzebne. Krok czwarty. W kroku czwartym musimy przedstawić cały system informacji, jaki krąży między nami, czyli mówimy o tym, że te zamówienia, to one wpływają do jakiegoś działu. Ja to nazwałem dział sterowania produkcji, ale to może być jakiś customer service i tak dalej, i tak dalej. Że ten klient zamawia coś, że przysyła nam prognozy i konsumuje zamówieniami, a my na podstawie tego, bilansując produkcję, bo tu może być system MRP na przykład, mówimy, że wysyłamy jakieś prognozy do naszych dostawców i chcemy zrealizować zamówienie w jakimś czasie. To samo mówimy, w jaki sposób będziemy informowali proces. Tutaj w zasadzie brakuje paru strzałek, ale w jaki sposób będziemy proces informowali, jak on ma produkować dla nas. No i tu mówimy, że na przykład tygodniowy harmonogram, że tutaj jest tygodniowy harmonogram wysyłki na przykład i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie tutaj to informujemy. I na samym końcu mamy jeszcze coś takiego jak linię czasu.
I teraz ta linia czasu to polega na tym, że mówimy, że w procesie tyle czasu to jest czas dodawania wartości, a ten czas, w którym kłębią się zapasy, to jest czas marnotrawstwa, czyli czas, który tracimy. I teraz proszę zobaczyć, często jest tak, że ktoś mówi, ja w myśl czasu technologicznego produkuję coś 3 godziny, ale klient czeka miesiąc i właśnie z tego widać, że czeka miesiąc, bo mimo że procesy trwają krótko, to są rzeczy pomiędzy procesami, które są ujęte na tej linii i powodują w podsumowaniu, że mamy czas marnotrawstwa i czas dodawania wartości i łącznie trzeba tyle czekać. I proszę Państwa, chyba zmieściłem się w czasie.
Liczę na Wasze komentarze, lajki i subskrypcje. I powiedzcie, udało mi się to czy nie. Do widzenia.